Chętnie wam pokażę, jak zainstalować Ubuntu dwadzieścia dwa zero cztery jako maszynę wirtualną. Pierwsze co robimy, to musimy pobrać plik I S O. Wchodzimy na stronę Ubuntu, następnie klikamy na Desktop Image, klikamy w ten link, klikamy zapisz i będzie się nam to już pobierać. Ja już mam pobrane, więc nie będę tego pobierał. Drugie co musimy zrobić, to pobrać Oracle VirtualBox. Wpisujemy VirtualBox. Wchodzimy tu. Klikamy teraz coś takiego jak Downloads po lewej stronie. Następnie Windows Hosts. Klikamy Save. No i zacznie się nam pobierać. Ja też już mam pobrane, więc nie będę pobierał. Następnie co robimy, to przechodzimy do tego VirtualBoxa. Odpalamy go. Mm, I klikamy Nowa. Następnie wybieramy nazwę, jaką chcemy mieć. Dla mnie to będzie na przykład Ubuntu dwadzieścia dwa. Wybieramy, gdzie chcemy przytrzymywać, y, dane z tej maszyny. Klikamy sobie Next. Wybieramy, ile ramu może maksymalnie zużywać tableta, y, ta, ta maszyna oraz ile rdzeni. Następnie klikamy znowu Next. Wybieramy, czy chcemy wytworzyć na przykład dysk wirtualny. Klikamy Next, następnie zakończ. Jak widzicie, mamy tutaj stworzoną. Następnie klikamy na nią i możemy jeszcze przejść do ustawień. I na przykład tutaj wybrać sieć i wybrać na przykład drugą kartę i tutaj dać sieć wewnętrzną albo dać jakieś, y, dyski. To możemy robić. Ale żeby uruchomić, klikamy po prostu uruchom. Czekamy, aż się uruchomi. Może zamknę, albo dobra, jeszcze się włączę. Mm. Następnie musimy wybrać plik I S O, który pobraliśmy. Wchodzimy. Pobrane i tutaj. Open. Mount and retry boot. Klikamy teraz try or install Ubuntu, klikamy Enter. No i Ubuntu się tam już pobiera. W kolejnym filmie pokażę, jak przejść przez instalację. To tyle. Jeżeli wam pomogłem, to zostawcie like oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.